Witam w kolejnym odcinku Need for Speed World z wojtzat. Wchodzimy do gry. W dzisiejszym odcinku nie będziemy jeździć po mieście, ani się ścigać. Dzisiaj popatrzymy na naszą kryjówkę, w której jest bardzo dużo możliwości. A także zobaczymy, jakie mam inne samochody. No dobrze. No, przypominam, żeby wejść do kryjówki, klikamy H. Tak wygląda mój samochód w całej okazałości. No i tutaj możemy zmienić samochód na inny. Oprócz tego mam jeszcze tego, tak jak GTO. Którym też kiedyś jeździłem, bardzo fajny był. No i mój pierwszy samochód Mazda Speed 3, który wcale nie jest taki słaby. No dobrze. Ale mamy jeszcze dużo innych możliwości. No tutaj mamy tuning, tak? To w tuningu salon tuningowy. I możemy tuningować nasze auto. No ja już mam stuningowane. Od razu miało się stuningowany ten samochód. Więc tutaj nie ma co. Ale jest jeszcze na przykład sklep z naklejkami. Możemy sobie nakleić różne naklejki na samochód. Jest wielki wybór. Widzimy. Te są fajne. Że już tak oblepiłem ten samochód, że tutaj już żadna naklejka się raczej nie nadaje. W każdym razie, żeby nakleić naklejkę, to trzeba nacisnąć lewym przyciskiem myszy jakąś naklejkę i przeciągnąć ją na samochód. Proste.
No dobrze. No i jeszcze lakiernia. Możemy kolorować swój samochód na różne kolory. Widzimy. Zależnie jak ładny kolor, no to tym wyższa cena. No ale mi się podoba taki kolor, jak był od razu, więc nie zmieniam. A ten warsztat z częściami to jest... Tam są rzeczy za punkty Speed Boost. Zmień kierowcę. Akurat na tym pampie jest tylko jeden kierowca, czyli ja. O, dealer samochodowy. Właśnie możemy kupić i sprzedać samochody. Kupić. Możemy, są trzy klasy samochodów. Pierwsza klasa to są takie, ale nie takie złe samochody. I za dobrą cenę. A w drugiej już są niezłe. Tyle, że już ceny są... pozostawiają dużo do życzenia. No właśnie. A trzecia klasa to już w ogóle takie ceny, że... O. Bardzo ładne. Z karbona. Aha. Ładny. Ale drogi. Dobra. No i możemy sprzedać samochody, ale to nie chcę nic sprzedawać. No i tutaj możemy swoją konsolę Power Up edytować. Ale to chyba jest ok. No, profil gracza, no to już w pierwszym odcinku pokazywałem. I to chyba wszystko. No to już dzisiaj się pożegnam.